Moim gościem jest Krzysztof Piersa, terapeuta uzależnień, autor poradników Komputerowy Ćpun, trener marzeń oraz fantastycznej serii Kosmiczne Bobry. Dzień dobry, witam pana serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jest pan edukatorem w zakresie terapii uzależnień płynących z sieci, z tak zwanej cyfrowej rozrywki. Chodzi tu przede wszystkim o uzależnienie od gier, od telefonii komórkowej, czy ogólnie można tak powiedzieć od bycia online, czy bycia w sieci.
Mm, tak, można tak to ująć od y, mediów społecznościowych, od y, cyberzagrożeń, można powiedzieć, tego co publikujemy w mediach społecznościowych, y, od hazardu skrzynkowego do pewnego stopnia, czyli dużego zagrożenia w tym momencie, jeśli chodzi o media społecznościowe, o gry. Mm, I w tym funkcjonuję już, można powiedzieć, osiem lat. Ostatnio, jak sobie policzyłem, odbyłem już ponad tysiąc dwieście spotkań w szkołach i w bibliotekach łącznie. I przemierzam Polskę właściwie od Rzeszowa po Szczecin, prowadząc zajęcia z młodzieżą i z dorosłymi.
Jak wspomnieliśmy, to dużo zajęć i w szkołach, i w różnych ośrodkach, w bibliotekach. Ja zapytam wprost, kiedy to granie, które jest dla nas hobbystyczne, które jest dla nas rozrywką w czasie wolnym, zaczyna przemieniać się w uzależnienie, w coś bardzo niepokojącego, groźnego?
To fajnie jest podkreślać rzeczywiście, że można grać i można korzystać z internetu, bo to jest dla ludzi. Tego się nie należy bać, to jest rozrywka jak każda inna. I problem rzeczywiście jest właśnie z przesadzaniem, z przegięciem tak zwanym. Przegięcie jest w momencie, kiedy zaniedbujemy otoczenie, kiedy zaniedbujemy bliskich, kiedy telefon staje się ważniejszy niż rozmowa z drugim człowiekiem, kiedy sięgamy po telefon w trakcie rozmów, w trakcie posiłków, rezygnujemy ze snu, żeby poprzeglądać internet dłużej. No to jest moment, w którym mówi, że przesadzamy z telefonem. Jeżeli granie, granie na komputerze jest ważniejsze niż spotkania ze znajomymi, kiedy zaczynamy być wściekli przez to, że przegraliśmy grę, to też jest taki sygnał, że gdzieś te nasze wartości, gdzieś te na, ta nasza samoocena jest zachwiana w tym momencie. Ja zawsze polecam zarówno graczom, jak i w ogóle użytkownikom telefonów spróbować zrobić sobie dwudniowy detoks. Zrobić sobie weekend, po prostu na weekend odciąć się od grania albo od samych mediów społecznościowych i zobaczyć, jak sobie dajemy z tym radę, bo jeżeli sprawujemy kontrolę, super, ale jeżeli nie, no to może warto się nad czymś zastanowić.
Czyli można powiedzieć, że jest jakaś tam grupa objawów czy symptomów, które jeśli u siebie zauważymy, to może oznaczać, że jesteśmy uzależnieni. I to jest na przykład to, co pan przed chwilą powiedział, że zaniedbujemy jakieś relacje.
Tak, zaniedbywanie relacji, zaniedbywanie swoich obowiązków, wpadanie w złość w momencie abstynencji, Zapominanie o ważnych sprawach, które mieliśmy, którymi mieliśmy się zająć, bezsenność na przykład. I to są takie sygnały, które mówią, że mamy do czynienia z uzależnieniem. To, co ciekawe, są to podobne sygnały uzależnienia in, innych uzależnień, uzależnień behawioralnych, alkoholizmu, również nar- narkomanii. Więc uzależnienie od gier, uzależnienie od internetu nie różni się wcale tak bardzo od chociażby alkoholizmu.
A czy tutaj możemy rozdzielić to, czy my gramy na komputerze, czy na konsoli, czy na smartfonie? Czy to wszystko ma podobne objawy?
Zasadniczo to nie ma znaczenia. Urządzenie, urządzenie pozostaje tylko urządzeniem. Jeżeli to jest laptop, jeżeli to jest komputer stacjonarny, konsola, to wszystko, to wszystko dotyczy dokładnie tego samego zjawiska, czyli nadużycia gier komputerowych. Jeżeli oczywiście nadużywamy, bo możemy po prostu się bawić.
A jeżeli na przykład robimy coś takiego, że budzimy się rano, otwieramy oczy i sięgamy po telefon, scrollujemy, nie wiem, odpalamy gierkę jakąś na telefonie i zasypiamy i też z tym telefonem zasypiamy, to to już jest ten symptom, że jest źle?
Mhm. Jest to problem rzeczywiście. Ja zawsze polecam rodzinom wyrzucanie telefonu z sypialni. To znaczy, kiedy kładziemy się spać, zostawmy ten telefon na przykład w salonie. Jeżeli mamy budzik i się zawsze tym tłumaczymy, że ale ja mam budzik, można kupić w sklepie e, e, analogowy, zwykły budzik za pięć pięćdziesiąt e, i też nas obudzi.
Analogowy budzik.
Możemy mieć budzik elektroniczny. Ewentualnie możemy nawet wyłączyć telefon, a i tak nam budzik zadzwoni. E, ale warto pamiętać o wyłączeniu tego telefonu.
Żeby odciąć się na jakiś czas od sieci.
Żeby odciąć się. Jeszcze dorośli potrafią w miarę, powiedzmy, nad tym panować, ale młodzież bardzo dużo czasu spędza. Oni potrafią wysyłać do siebie wiadomości o pierwszej w nocy, drugiej, trzeciej, mając rano na ósmą do szkoły. Więc później mają symptomy niewyspania, co również prowadzi do wyrzutu kortyzolu w organizmie, do zaburzenia całej gospodarki hormonalnej, bo brak snu ma swoje okrutne konsekwencje i to się później odbija również na ich zdrowiu.
Ale może warto by zacząć właśnie od rodziców, bo y, wielokrotnie jesteśmy świadkami tego, że to rodzice dają dziecku smartfon, żeby ono zjadło, albo żeby się uspokoiło w sklepie.
Nie, niestety, niestety prawda jest, że y, trzeba zacząć od rodziców. Y, Nawet bym powiedział, że młody człowiek, y, pierwsza klasa podstawówki, druga, trzecia, on sam sobie takich y, obostrzeń nie wprowadzi. On nie wprowadzi sobie obostrzenia, że on nie wprowadzi sobie obostrzenia, że teraz już nie powinienem grać, bo to już niezdrowe.
Młody człowiek by jadł codziennie pizzę i płatki śniadaniowe i nie miałby z tym absolutnie żadnego problemu. Jeszcze ja bym pewnie przeżył do osiemnastki na płatkach i, i, i pizzy i nie musiałbym jeść warzyw żadnych absolutnie. Potrzebna była mama, która powie, zjedz czasami również warzywka. I dokładnie tak samo jest z telefonem komórkowym. To rodzic musi stać na straży i pilnować, ile tego czasu spędzamy przy komputerze, na jakich stronach spędzamy czas, co publikujemy w internecie. Tylko też, jeżeli rodzic sam przesadza, jeżeli rodzic siedzi cały czas w telefonie, to raz, że jest to hipokryzja i trudno jest powiedzieć dziecku wyłącz komputer, kiedy my sami scrollujemy Facebooka, scrollujemy Instagrama, ale też jeżeli my damy przykład, że zobacz, ja potrafię nie korzystać i żyję, to dajemy sygnał dziecku, że rzeczywiście tak można, że tak może wyglądać norma. Więc jest w tym niestety dzisiaj bardzo duży problem, żeby w ogóle rodzice też zainteresowali się tym tematem, co jest niestety przykre. Jest bardzo przykre, młodzież spędza od siedmiu do dziewięciu godzin dziennie w mediach społecznościowych. Jeśli dobrze pamiętam statystyki, to gracze nabijają rocznie około tysiąc pięćset do dwóch tysięcy, dwóch tysięcy godzin. To jest około trzech, trzech i pół godziny dziennie. I są to statystyki, które działają destrukcyjnie po prostu na ich życie. No jeżeli nabijam te godziny w mediach społecznościowych, to nie nabijam tych godzin w swoich pasjach, w relacjach, czy, czy chociażby śpiąc.
Pan jest tym człowiekiem, który początkowo był w tej grupie, która właśnie była uzależniona, prawda?
Oj tak, ja bardzo dużo grałem. Ja nawet zaczynam od tego spotkania z młodzieżą, że moim rekordem grania non-stop było pięćdziesiąt sześć godzin bez snu, co daje do, do myślenia młodzieży, że no ten gość chyba jednak wie, o czym mówi w, te, w tym momencie, bo młodzież też tak patrzy, a przyszedł terapeuta, teraz będzie ślęczył, gada, uważajcie, kochane dzieciaczki, komputery są złe. E, więc zawsze początek spotkania to jest takie weryfikowanie, czy ten gość faktycznie wie, o czym mówi. E, I ja sam się nad tym sparzyłem, sam nabijałem godziny za godziną, dla mnie było najważniejsze granie e, i też dopiero po czasie zrozumiałem, że to jest problem. Ale dzięki temu to dodaje mi, powiedziałbym, takiej wiarygodności. No wiem, jak ten ogień pali, można powiedzieć.
Na tych spotkaniach są i dzieci, i młodzież, i dorośli, czy, czy to są jakieś tam wymieszane grupy?
Najczęściej, najczęściej są to spotkania z młodzieżą. Spotkania z młodzieżą o wiele łatwiej jest zorganizować, bo zawsze nauczyciele zauważają ten problem w swoich klasach, więc jesteśmy w stanie jakoś w porozumieniu z biblioteką zrobić takie spotkania. Z rodzicami mam spotkania dużo rzadziej i również muszę powiedzieć, no nie cieszą się największą frekwencją. Rodzice cały czas uważają, że tego problemu nie ma. Jeżeli są to spotkania wolne, można powiedzieć, że kto chce, to przyjdzie, to najczęściej przychodzą dwie, trzy, cztery do dziesięciu osób, mówiąc o na przykład szkole, w której mamy tysiąc, tysiąc dwieście, tysiąc dwieście uczniów. Więc no, są to niestety statystyki porażające. Bardzo często dyrektorzy szkół zapraszają mnie na wywiadówki w tym momencie, że jeżeli jest wywiadówka, to żebym przyszedł, zrobił jakąś pigułkę taką dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści minut, przekazał kilka rzeczy. Rodzice są wtedy najczęściej przerażeni, często sfrustrowani, bo jak słyszą od terapeuty, że trzeba spędzić czas z dzieckiem, że trzeba... Ja daję zadanie domowe pod tytułem spędźmy godzinę w tygodniu ze swoim dzieckiem. I proszę mi wierzyć, że są to zadania domowe często niemożliwe do zrealizowania. Więc jeżeli tu pojawia się problem, to gdzie dalej wprowadzać jakąś szerszą profilaktykę? Z rodzicami niestety jest, obserwuję bardzo duży problem, zwłaszcza z rodzicami młodymi w wieku obecnie trzydziestu czterdziestu lat, tak zwanymi milenialsami, czyli to jest moje de facto pokolenie. Jest brak takiej wrażliwości na problem nadużycia gier, nadużycia internetu. Moje pokolenie wychowuje tak zwane dzieci tabletu, to już się ładnie nazywa w tym momencie iPad Kids, i dzieci przyklejone do iPada i niestety będzie to miało konsekwencje swoje w przyszłości.
Jeśli chodzi o spotkania z młodzieżą, jakie pytania najczęściej padają? Czy oni faktycznie zdają sobie w pewnym momencie tego spotkania, że mają problem i zadają takie rzeczowe, konkretne pytania?
Najczęstsze pytania są oczywiście w co gram, czy w co gram, a co sądzę o tej grze, a co sądzę o tamtej grze, a ile wydałem na komputer, a czy jestem youtuberem, a ile mam subskrypcji. To są takie pytania najczęstsze, takie powiedziałbym bezrefleksyjne. Dużo jest pytań w temacie hejtu, kiedy młodzież nagle dowiaduje się, że hejt nie jest bezkarny, że można człowieka namierzyć bez problemu, że hejt nie jest anonimowy, że policja jest w stanie zawołać na człowieka na, do komisariatu policji, zebrać dowody, postawić zarzuty nawet młodym ludziom i nagle, nagle się robią wielkie oczy na spotkaniu, że to ma swoje konsekwencje. I najczęściej w temacie hejtu dopiero pojawiają się pytania. Pojawiają się pytania o publikowanie rzeczy. Młodzież jest całkowicie, i mówię to z pełną świadomością, jest całkowicie nieświadoma tego, że dorosły człowiek też może założyć Instagrama. Młodzież, je, mówię poważnie, młodzież uważa, że człowiek do dwudzie-, po dwudziestym piątym roku życia nie ma i nie może założyć Instagrama, że go tam nie będzie, że to nie ma takiej szansy, że ja spotkam rodziców swoich na Instagramie, albo dyrektora szkoły, albo nauczyciela. Ja tam jestem sam sobie. A co dopiero Discord, co dopiero Snapchat, TikTok, to są media pozbawione zupełnie osób, można powiedzieć, internetowo starszych, czyli powyżej dwudziestego piątego roku życia.
I oni w tym wyrastają. W takim przeświadczeniu, kiedy jest to zupełnie, nie, zupełnie niezgodne z rzeczywistością i są w totalnym szoku, że ja nawet posiadam Instagram, to pan ma Instagram. Mówię, tak, mam nawet TikToka i wasi nauczyciele też mogą mieć TikToka i mogą was znaleźć, ale ja tam mam ksywkę. To nawet jak wpiszemy imię i nazwisko, algorytm nas znajdzie. My dorośli o tym wiemy. Ale oni jakoś tak bronią się przed tą świadomością, publikując później no, różne materiały, można powiedzieć, w swoich mediach i to, to się potem mści. To się niestety później na nich samych mści.
Czyli są, czują się bezkarne, ale czują się też takie pozbawione tych zagrożeń, jakby były w jakiejś bańce, gdzie mogą sobie wszystko publikować i że są nieświadome tego zupełnie?
Tak. Ja nawet ostatnio dostałem takie pytanie, czy można pójść na policję z wiadomością z Messengera, bo przecież Messenger to jest wiadomość prywatna. Yy, I oczywiście, że można, można zrobić screena i czy jeżeli to jest grupa na Messengerze, ale nadal na Messengerze, czyli prywatne i administrator grupy napisał najpierw regulamin, że nie wolno wynosić treści poza grupę, to czy można, to czy można nadal zrobić screena? I proszę mi wierzyć, że naprawdę dla dużej części młodzieży to nie jest takie oczywiste, że, e, że nie można. Administratorzy często grup na Facebooku, na Facebooku, na Discordzie e, twierdzą, że jeżeli napiszą w regulaminie, że administrator nie ponosi odpowiedzialności, to znaczy, że administrator nie ponosi odpowiedzialności prawnej. E, pomimo, że no, jakby ten regulamin Discorda nie ma za dużo związku po prostu z prawem. Więc ta nieświadomość sięga naprawdę głęboko i ja przyznam, dopiero na spotkaniach z młodzieżą niejednokrotnie widzę skalę tej nieświadomości.
Dlatego po tym, co pan mówi, ja widzę, że pana praca ma ogromny sens i cel i jest co robić w całej Polsce.
Jest co robić, mam bardzo dużo spotkań, ale również problem jest taki, że jest bardzo niewielu terapeutów, psychologów, którzy znają się na grach, którzy siedzą w grach, którzy potrafią nawiązać kontakt z graczami. Jeżeli przychodzi osoba zajmująca się profilaktyką w ogóle i zaczyna mówić o internecie, o grach i zaczyna je demonizować, że oj, nie siedźcie w komputerach i jednocześnie młodzież wyczuje, że ta osoba nie ma pojęcia, o czym mówi, że ta osoba nie siedzi w internecie, że nie zna gier, rzucą kilka kontrolnych pytań po kolei, bo ja też dostaję takie pytania kontrolne zawsze na spotkaniach o Fortnite'a, o Minecrafta, o FiveM'a, Robloxa, jakieś nowinki jakieś, ktoś rzuci slangiem, po to, żeby zweryfikować, czy ja rzeczywiście wiem, o czym mówię. Jeżeli oni złapią specjalistę na niewiedzy, to wtedy mamy już po zawodach, bo wtedy nawet jeżeli specjalista mówi dobre rzeczy i będzie mówił prawdę, to zawsze istnieje argument, a ten gość się nie zna. Ten gość gada tak sobie, bo on nie, nie siedzi w tym, nie wie jak to jest yy, i zawsze możemy sobie zastosować taką obronę yy, ostateczną w, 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 w takiej sytuacji. Niestety cały czas brakuje specjalistów. Ja nawet mam sytuację, gdzie dzwonią do mnie yy, albo piszą Psycholodzy pytają o przetłumaczenie słów, które mówi młody człowiek, bo młody człowiek potrafi porozumiewać się czasami tylko slangiem. Bo przychodzi młody człowiek, mówi, że gra w Fortnite'owego Robloxa, czyli grę Battle Royale, ale na systemie Robloxowym. I w tym momencie terapeuta go słucha i on nie ma pojęcia, co, co ma odpowiedzieć na to, nie jest w stanie się w tym odnaleźć. To to znaczy, że on kupuje Robuxy w tym momencie, a kupuje Robuxy, żeby kupić sobie skiny. I jest pogubiony i pytają, dzwonią do mnie, pytają, co, co z tym zrobić. Też się dowiedziałem ostatnio, że moje, moje książki Komputerowy Ćpun czy Złota Rybka w Szambie pomagają w ogóle psychologom dokształcać się, dokształcać się w dziedzinie gier, dokształcać się w godzinie internetu. Nawet na uniwersytetach się dowiedziałem ostatnio, że są polecane moje książki jako lektura roz, rozszerzająca, co przyznaję, dla mnie jest to taki duży, fajny znak, że rzeczywiście to pomaga, że pisałem te książki głównie dla rodziców, żeby dla rodziców coś fajnego przekazać, ale jak pomaga to już nawet specjalistom, no to przyznaję, serce się cieszy.
To prawda. My też ze swojej strony polecamy te książki, ale widzimy też, że nie dość, że potrzeba nam terapeutów po tej rozmowie z panem, to potrzeba też terapeutów, którzy będą się ciągle doszkalać, gdzie oni mają się uczyć, poza oczywiście poradnikami pana.
Hmm, powiedziałbym przede wszystkim śledzić media społecznościowe, bo nie ma, nie ma jednego, jednej książki, która nas nauczy, nie ma kursów, które nas tak po prostu nauczą. Musimy, po pierwsze zacząłbym od słuchania młodzieży, czym oni się interesują, w czym siedzą i potem dopiero zainteresować się tymi rzeczami. Jeżeli grają w Fortnite'a, zobaczmy, czym jest Fortnite. Jeżeli grają w Robloxa, zobaczmy, czym jest Roblox. Jeżeli oglądają gale freak fightowe, dowiedzmy się, czym są gale freak fightowe. Jeżeli interesują się patostreamerami, sprawdźmy, czym są patostreamerzy. I na podstawie tego budujmy swoją wiedzę. Młodzież bardzo chętnie nam to powie. Oni sami powiedzą, czym się interesują, co ich niepokoi w internecie, z czym się zderzają. Tylko musimy chcieć ich wysłuchać.
A jeżeli przejrzymy te, ten pakiet tych objawów uzależnienia i stwierdzimy, że jednak tak, mamy sami problem albo nasze dziecko ma problem, jak się z tego leczyć? Bo z uzależnień od alkoholu, od narkotyków jakąś tam ścieżkę mamy, a tu co należy zrobić?
Ścieżka jest bardzo podobna, bym powiedział. No, pierwszym krokiem jest to, żeby uświadomić sobie w ogóle, że mamy problem i to jest pierwszy punkt. Zawsze polecam, poszukajmy pomocy specjalistycznej. Poszukajmy psychologa, poszukajmy terapeuty, zgłośmy się do pedagoga szkolnego, który również może nam podpowiedzieć różnych specjalistów, bo pedagog szkolny też pracuje często z naszym dzieckiem, więc już może gdzieś nas pokierować w jakieś odpowiednie, odpowiednie miejsce. Warto zacząć ograniczać ten sprzęt, przegadać to w domu, wprowadzić pewne ograniczenia, to znaczy zostawiamy na przykład telefon, jak wracamy do domu, zostawiamy telefon w salonie, Jak chcemy, to korzystamy z telefonu, ale w salonie. Jak skończymy, odkładamy telefon z powrotem i robimy swoje. I tak możemy wracać do tego telefonu co chwilę, ale żeby nie mieć go przy sobie, tylko zrobić te trzy kroki za każdym razem, jak musimy coś sprawdzić. Warto wprowadzać ograniczenia ładowarki, czyli żeby ładowarka nie była dostępna non-stop do telefonu, tylko na przykład, że jest dostępna od godziny siedemnastej, osiemnastej. I wtedy wiedząc, że ta bateria musi nam wytrzymać do wieczora, no to też już inaczej kontrolujemy się, czy, czy ja będę sprawdzać sobie bezrefleksyjnie każdy filmik po kolei, czy będę jednak y, troszeczkę y, zwracać na to uwagę. Y, tworzyć y, czas rodzinny. Ja wiem, że to się nie chce. Ja wiem, że jesteśmy zmęczeni. Wracamy po pracy. Y, my jesteśmy Polacy bardzo przepracowanym narodem. Y, pracujemy po dziesięć godzin plus dwie godziny jeszcze gdzieś tam dojazdu. Y, I wracamy, to się naprawdę nie chce. Ale budujemy w ten sposób więzi z rodziną, z, z żoną, z mężem, z dziećmi. Zróbmy tą godzinę, zróbmy te pół godziny w ciągu dnia razem. Czy to będzie obiad, czy to będzie jakieś wspólne granie w planszówki, czy wspólny spacer nawet, po to, żeby rozmawiać, żeby budować relacje między sobą. Po to również, że jak później usłyszymy od dziecka, że coś jest nie tak, to my to zobaczymy, my na to zareagujemy. Jeżeli będziemy siedzieć tylko w telefonie, to niestety przegapimy ten moment.
Czyli to jest podstawa. Oczywiście to jest temat rzeka, długo można by na ten temat mówić, ale zmierzając już ku końcowi, chciałabym wszystkich zaprosić do pana poradników, bo tam, rozumiem, można znaleźć jakby taki pakiet pomocowy, który mógłby rozwiązać część naszych problemów.
Jest tam pakiet pomocowy nawet na prośbę czytelników, zarówno Komputerowy Ćpun, jak i Złota Rybka w Szambie ma dział Q and A, czyli pytania-odpowiedź. Najczęstsze pytania, które mi rodzice zadają. Czy zabrać dziecku komputer, ile godzin może grać w ciągu dnia, czy wprowadzić kontrolę rodzicielską, jak, jak kontrolować telefon dziecka, czy pozwolić, jak inni koledzy grają. To takie najczęstsze pytania zebrałem właśnie w, w tych książkach i też próbuję pomóc z udzieleniem odpowiedzi, co w takim momencie warto zrobić, na co warto zwrócić uwagę, co możemy zrobić. Więc powiedziałbym, że tak, jest to jakiś sensowny start, żeby dowiedzieć się, dokształcić i zastanowić, co możemy zrobić w dziedzinie gier, internetu. Nie bać się, na pewno się nie bać, bo to jest dobrodziejstwo cywilizacji również. Można fajne rzeczy się nauczyć w internecie, fajnie jest można spędzić czas grając w gry komputerowe. Chodzi o to po prostu, żeby nie przeginać.
Gdzie możemy znaleźć pana książki? Czy je można zakupić gdzieś online, czy w księgarniach?
Można znaleźć je w księgarniach, można znaleźć je w każdej dużej sieci księgarni w Polsce. Można znaleźć te książki w wielu bibliotekach, bo z tego co się orientuję, biblioteki Też mają moje książki, więc nawet nie musimy kupować, możemy znaleźć je w bibliotekach. E-booki, z tego co wiem, też są dostępne, więc śmiało można po nie sięgać.
Czyli podsumowując naszą rozmowę, zapraszamy wszystkich do detoksu od telefonu, od urządzeń. Zapraszamy do poradników Krzysztofa Piersy i bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję również.